Siemka, meldujemy się w firmie Max-Dywanik i jest z nami kamper, do którego projektowaliśmy dywaniki. Zostały już one zamontowane w samochodzie, natomiast mam również z nami klienta, który opowie Wam, jak się podobają dywaniki w samym samochodzie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich. No jestem mega zaskoczony pozytywnie oczywiście. No mega profesjonalnie to wszystko zostało zrobione, docięte, każdy szczegół. Jak widać pewnie będzie na zdjęciach, pokażesz wszystkim.
Tak, tak.
No i mega szybko, mega sprawnie, mega sympatycznie, bardzo miła obsługa, bardzo polecam firmę Max-Dywanik, naprawdę. Jak chcecie do kampera coś porządnego sobie zamontować, to, to tylko tutaj.
Dziękuję bardzo za zaufanie.
Dziękuję bardzo.
I teraz tak dodamy jeszcze na zakończenie. Nasz klient prowadzi również kanał na YouTubie, do którego serdecznie Was zapraszam. Będzie również na tym kanale film z realizacji projektu do dywaników do tego kampera. Jak się nazywa kanał?
Chill Camp.
Chill Camp.